Siemanko, siemanko, przed chwilą wstałam, Boże, dopiero przed chwilą wstałam, a jest godzina 10:07. O, nie lubię tak późno wstawać, ale wczoraj miałam, taka jestem sfrustrowana, słuchajcie. Wczoraj sobie poszłam popracować z Dominiką do restauracji. W ogóle tak mi się z nią fajnie pracuje, w sensie fajną ma energię i po prostu nawet jak się do siebie nie odzywamy, bo mamy swoje rzeczy do załatwienia, to po prostu czuję jakiś taki spokój i szybciej mi idzie ze wszystkim, szybciej mi idzie z pracą i tak dalej. Więc sobie wczoraj zmontowałam odcinek Top Model i zmontowałam chyba rekord wczoraj swój pobiłam, jeżeli chodzi o montaż. Mam teraz nowy sposób montowania i w ogóle nagrywania tych odcinków, więc idzie mi o wiele, wiele szybciej. Nie wiem, chyba wczoraj z 4 godziny, bo zajął mi montaż tylko, to jest naprawdę ekspres, bo kiedyś zajmowało mi takie montowanie, chyba moim rekordem, jeżeli się nie mylę, było 2 doby, a tak, no to zazwyczaj mi calusieńki dzień zajmowało. No więc naprawdę zadowolona. Zapisałam odcinek, on się tam zapisywał chyba 2 czy 3 godziny, jeszcze w międzyczasie zrobiłam live'a na Instagramie. Sobie chociaż zareklamuję Instagram, jak macie ochotę, to tam częściej robię live'y. W ogóle teraz dużo rzeczy zaczęłam wrzucać na Instagram. Także tam się coraz ciekawiej dzieje i zaczęłam teraz mówić więcej po angielsku w ogóle, ale daję napisy polskie, także każdy tam coś zrozumie. Sorry, że <laughs> takie dziwne dźwięki teraz wydaję, ale mam nakładki na zębach i jak jeszcze jestem zaspana, to jeszcze tak nie do końca kontroluję to, że mam coś w buzi. <laughs> Także wybaczcie, gdybym robiła jak taka babuszka, co? No i słuchajcie, taka zadowolona, tam zrobiłam sobie live'a, w międzyczasie zapisywał się mój odcinek. No i wrzucam ten odcinek na YouTube i strasznie jest szybki internet w tym miejscu, z którego ja pracuję, ale bez przesady. 59-minutowy odcinek wrzuciłam i on mi się wgrał chyba w 1,5 minuty na YouTube, ale no myślę sobie, wow, ale szybki internet. Tylko że nie, bo już się pojawił problem, bo nie mogłam włączyć zarabiania i jak ja włączam zarabianie, to czasami ustalam tak, żeby YouTube mi automatycznie umieścił reklamy, a czasami sama sobie te reklamy wybieram i umiejscawiam tam, gdzie mi to najbardziej odpowiada. No a teraz mi się wyświetlało, że reklamy można dawać tylko na filmie, który jest dłuższy niż tam, nie wiem, 8 minut. No ale no mam 59 minut, w ogóle jeszcze sprawdziłam ten mój odcinek w pliku. No patrzę, wyświetla mi się, że 59 minut trwa. No dobra, no to spoko, no to tam myślę sobie, dobra, coś się pewnie zawiesiło z YouTube'em, więc odświeżyłam, zrestartowałam komputer, pokombinowałam trochę. I jakimś cudem udało mi się wejść i ustawić tę reklamę, słuchajcie. No i taka zadowolona, mówię do Dominiki, dobra, to słuchaj, to ja się będę zbierać tam chyba o 8 wieczorem, to ja jadę do domu. Jeszcze Domi mnie chciała gdzieś wyciągnąć, ja mówię, że nie, wiesz co, teraz to zmęczona jestem, chyba będę chciała się położyć wcześniej spać, czy tam o 7.
No i opublikowałam film, zanim wstałyśmy od stołu. Zanim wstałyśmy z restauracji. Opublikowałam i nagle tam dostaję od was komentarze w ogóle, że o, super, super i tak dalej, więc taka nakręcona, bo mnie to strasznie kręci, jak dostaję te komentarze. Jakby wiecie, to jest jakby takie, no to tak jakbyście dostali pochwały po prostu w pracy. <laughs> Tylko tutaj jeszcze dodatkowy jest taki boost do ego, co nie? No bo to jest taka bardziej kreatywna sprawa. I nagle dostałam komentarz, o super, że wrzuciłaś odcinek tylko 6-minutowy. Ja myślę sobie, co? I szybko odpalam YouTube'a, patrzę, 6 minut mi się wgrało, a jak mi się ten film wgrywał w ogóle, to mi się wyświetlało 59. Więc myślę sobie, cholera jasna, co tu się stało? I szybko dałam film na niepubliczny i sprawdzam ten plik docelowy, który mi się tam w tego programu do montowania wyeksportował. No i wyświetla mi się 59 minut, więc naciskam na ostatnią minutę tego filmu, wiecie, przesunęłam ten kursor tak jakby, czy przesunęłam ten film do ostatniej minuty filmu i jakoś mi się z błędem zapisało, słuchajcie, i zapisało mi się poprawnie tylko 6 minut, a po 6 minutach było jakieś takie i cofało mi na początek filmu. 3 godziny. 3 godziny się zapisywał ten film, więc myślę sobie, super, no rewelacja, taka wkurzona do domu i mówię, dobra, wiesz co, do mi to pojadę do domu. No bo teraz i tak muszę jeszcze, znaczy i tak jechałam do domu, ale mówię, dobra, to i tak muszę jeszcze raz zapisać ten odcinek. No i pojechałam do domu, zaczęłam eksportować, odpaliłam mój program do montażu i wyświetliło mi się, że skończy mi się ten film zapisywać o pierwszej chyba 15 po tego czasu mojego, czyli u was to by była 7 coś. Więc myślę sobie, no dobra, to jeszcze jest taka godzina mniej więcej, że jeszcze mogę wrzucić, jeszcze to będzie sensownie, jak wrzucę o tej godzinie jakby waszego czasu. No więc eksportuję ten odcinek, eksportuję, nagrałam tam story na YouTube'a, gdzie was przeprosiłam za to, że był ten problem. I w końcu już tak w ogóle przysypiałam, tak totalnie byłam już zmarnowana, ale w końcu ten odcinek się wyeksportował i tak pomyślałam sobie, dobra, sprawdzę, czy się dobrze zapisał. Przesuwam ten film na 20 minutę wszystko spoko, na 40 minutę wszystko spoko. Kurde, 51 minut mi się zapisało zamiast 59. Nie wiem, co się stało, końcówka filmu się źle zapisała i musiałam od nowa jeszcze to zapisywać. Więc zapisywałam ten film znowu, nagrałam znowu wam story z przeprosinami. I ten film się chyba wyeksportował o 3 czy 3:30. Boże, jestem po prostu tak nieżywa, ledwo żywa. Jeszcze tylko udało mi się wczoraj to już taka półprzytomna, kliknęłam, żeby ten odcinek mi się zaczął wrzucać na YouTube'a. No i nawet nie wiem, kiedy zasnęłam, ale dzisiaj rano się obudziłam i ten film wrzuciłam już na YouTube'a.
Jest pełna długość przynajmniej. Więc teraz tylko jak wstałam, to tam ustawiłam tytuł, linki do odcinka, do pliku źródłowego i tak dalej, i tak dalej, jakieś takie pierdoły. I wam powiem, że normalnie czuję się, jakbym była chora. Tak się źle czuję, a dzisiaj się umówiłam z koleżanką, więc muszę się ogarnąć. Za 1,5 godziny się z nią widzę. Ale to tylko na targ śniadaniowy jedziemy, tylko że... Znaczy powiedziałam, że z koleżanką. Taka dziewczyna do mnie napisała na Instagramie, że jest na Bali i czy miałabym ochotę się spotkać, więc powiedziałam, że jasne, bardzo chętnie się spotkam. Wydaje się być bardzo spoko, bo chwilę popisałyśmy i wymieniłyśmy sobie głosówki, więc taki, nie wiem, czasami można wyczuć czyjś vibe przez wiadomości, no to wyczułam w miarę jej vibe, więc wydaje mi się, że się dogadamy, ale jestem po prostu ledwo żywa i jeszcze najlepsze jest to, że takie koszmary mnie męczyły dzisiaj w nocy. Znaczy, to nie były straszne koszmary. Dominika się zawsze z tego śmieje, bo miałam czasami takie sny, że jestem w Polsce. I nie to, że bycie w Polsce jest koszmarem, tylko wszystko to, co się dzieje tak jakby dookoła. No i ja zawsze mam takie coś, że zastanawiam się, Boże Święty, co z Zośką? I zawsze tak się męczę i tak myślę sobie, Jezu, jakim cudem ja mogłam o Zośce zapomnieć? Przecież teraz to już tyle czasu minęło. W dzisiejszym moim śnie, całe szczęście, pamiętałam, że poprosiłam Aleksa o pomoc z Zośką, ale tak sobie myślę, Boże, Aleksa się do mnie już 5 dni nie odzywała. Czy wszystko jest w porządku? I nie mogłam się z nią skontaktować w ogóle. Potem w ogóle pojechałam gdzieś w góry i jakichś dziwnych widzów spotkałam, jakaś taka dziwna rozmowa była i oni byli jacyś pijani, mnie tak zaczepiali. Nie pamiętam teraz do końca szczegółów, ale nastawiłam budzik na 8 rano, no bo miałam mieć dzisiaj rano sprzątanie w ogóle, w 7:30 w sumie nastawiłam. No i byłam tak totalnie nieprzytomna, a pamiętam, że zostawiłam bałagan w domu, więc napisałam do Ilu, do dziewczyny, do pani, która przychodzi tutaj sprzątać, że Ilu, czy możesz przyjść trochę później, bo myślę sobie, że no muszę trochę posprzątać przed jej przyjściem, bo po prostu gotowałam wczoraj, wiecie, zostawiłam straszny rozgardiaż, no i ja nie chcę, żeby... Głupio by mi <laughs> było, jakby ona przyszła i musiała aż tak dużo sprzątać i w ogóle jeszcze jakby zobaczyła ten bałagan. Więc ją poprosiłam, żeby przyszła później. I ona napisała, że dobrze, dobrze, to tam przyjdę o 2:00 i ja ją dzisiaj odwołam w ogóle, powiem, żeby sobie zrobiła wolno. Ona ma płacone jakby z góry za miesiąc, więc jakby to jej nie zrobi żadnej różnicy, tylko tyle, że będzie miała wolny dzień. A ja po prostu sobie, jak wrócę z tego farmers market, to powoli zacznę sobie sprzątać. Ale czuję się normalnie, jakbym była chora, tak mi szumi w głowie. Taka jestem nieprzytomna, a najgorsze jest to, że to tak przez taki głupi błąd techniczny, ja nawet do końca nie wiem, co się stało. A taka zadowolona, w ogóle wczoraj sobie mówiłam właśnie do Dominika, że ale super, wiesz co, to w takim razie jak następnym razem pójdziemy popracować, to z samego rana pójdę popracować i te odcinki na zapas już nagram, żeby były dostępne może na sobotę albo na niedzielę, właśnie się tak zastanawiam.
No i teraz na przykład nagrałam 2 odcinki na zapas, więc z tobą tak mi szybciej idzie montowanie, więc będę w stanie zmontować 2 odcinki w ciągu jednego dnia, a skończyło się tak, że aż noc sobie zerwałam. No i nie fajnie się czuję naprawdę. Kurczę, taka wykończona, no. A poza tym właśnie teraz ostatnio miałam tyle energii, w ogóle taki dobry humor, no i teraz ja odwrócę sobie jeszcze dzisiaj ten dzień, jeszcze ten dzień będzie dobry, tylko po prostu, żeby ta energia mi wróciła, bo jak ja teraz do ludzi wyjdę, to ja po prostu nie wiem. Boże święty, mam nadzieję, że wy się wyspaliście bardziej niż ja. Tak chciałam się wygadać troszeczkę przed wami, troszeczkę sobie ponarzekać. I no nic, dzięki, dzięki, że mogłam trochę się wygadać. Widzicie, normalnie to mam taką gadkę, że mogłabym nawijać 20 minut, a teraz to nawet mam pustą głowę, bo po prostu jestem niewyspana. Słuchajcie, do zobaczenia w następnym <laughs> odcinku i buziaki, bye bye. Halo, halo, halo. Okulary, żeby zakryć trochę worki pod oczami. Chociaż nie, w sumie. Nawet pomimo niewyspania akurat dzisiaj worki mi nie wyskoczyły. Słuchajcie, udało mi się. Odwróciłam ten dzień. Czuję się super, wzięłam sobie prysznic, pomalowałam się i jakoś tak od razu czuję, że wróciłam do żywych i mam dużo energii. Znaczy będę miała jeszcze więcej energii i takiej fajniejszej energii, jak się napiję kawy, to to na pewno, ale humor przynajmniej dobry, także wam też życzę miłego humoru i nawet jak się nie wyspaliście, to pamiętajcie, że to w sumie od nas zależy, czy ten dzień odwrócimy, czy sprawimy, że on jednak będzie fajny. I nawet niebo się rozpogodziło, bo godzinę temu były czarne chmury na niebie, a teraz jest błękitne niebo z kilkoma tylko chmurkami, także wydaje mi się, że naprawdę będzie super. Jadę teraz do Labrizy na Farmers Market i widzimy się niebawem.